Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Zachariasza, rozdział trzynasty. W tym dniu dla domu Dawida i mieszkańców Jerozolimy będzie otwarte źródło dla obmycia z grzechu i nieczystości. W tym dniu wyrocznia Pana zastępów wytępią z kraju imiona bożków, tak że nie będzie się już ich wspominało. Również fałszywych proroków i ducha nieczystości wyrzucę z kraju. A jeśli ktoś jeszcze będzie prorokował, jego ojciec i matka, którzy go zrodzili, powiedzą mu: nie będziesz żył, gdyż mówiłeś kłamstwo w imieniu Pana. Gdy będzie prorokował, przebiją go jego ojciec i matka, którzy go zrodzili. W tym dniu każdy z proroków będzie się wstydził z powodu swojego widzenia i nie włożą płaszcza z sierści, aby zwodzić. Każdy powie: nie jestem prorokiem, lecz rolnikiem. Żyję z uprawy roli od młodości. A gdy ktoś go zapyta, co to za rany masz na ciele? Wtedy odpowie: zostałem zraniony w domu tych, którzy mnie kochają.
Przebudź się, mieczu, przeciw mojemu pasterzowi i przeciw mężowi, który jest mi bliski, wyrocznia Pana zastępów. Uderz pasterza i rozproszą się owce, ja zaś wystąpię przeciw małym. I w całym kraju, wyrocznia Pana, będzie tak, że dwie części zostaną wycięte i zginą, a tylko trzecia część ocaleje. Tę trzecią część wrzucę do ognia i oczyszczę ją, jak się oczyszcza srebro, i będę ją próbował, jak się próbuje złoto. Oni zaczną wzywać mojego imienia, a ja im odpowiem: to jest mój lud. On zaś powie: moim Bogiem jest Pan. Pierwsza Księga Kronik, rozdział dwudziesty pierwszy. W tym czasie szatan wystąpił przeciwko Izraelowi i skłonił Dawida, aby policzył mieszkańców Izraela. Dawid zwrócił się do Joaba i przywódców ludu. Idźcie i policzcie Izraelitów od Beerszeby aż do Dan i przyjdźcie do mnie, bo chcę poznać ich liczbę. Joab powiedział: Niech Pan stokrotnie pomnoży swój naród. Mój panie, królu, czy wszyscy oni nie są poddanymi mego pana? Dlaczego mój pan pragnie to zrobić? Dlaczego ma to być przyczyną grzechu Izraela? Lecz król rozkazem zmusił Joaba do posłuszeństwa. Joab wyruszył i przeszedł cały Izrael, po czym wrócił do Jerozolimy. Przekazał Dawidowi wynik spisu ludności. Cały Izrael zamieszkiwało milion sto tysięcy mężczyzn zdolnych do walki, a Judę czterysta siedemdziesiąt tysięcy zdolnych do walki. Joab nie policzył razem z nimi ani Lewitów, ani Beniaminitów, ponieważ rozkaz królewski budził w nim opór.
Nie spodobało się to Bogu i dlatego ukarał Izraela. Dawid rzekł więc do Boga: Bardzo zgrzeszyłem, tak postępując. Wybacz ten grzech Twojemu słudze. Postąpiłem bardzo nierozsądnie. Pan powiedział do Gada, widzącego Dawidowego: Idź i przekaż Dawidowi. Tak mówi Pan. Daję ci do wyboru trzy możliwości. Wybierz jedną z nich, a ja to spełnię. Gad poszedł do Dawida i oświadczył mu: Tak mówi Pan. Wybierz albo trzy lata głodu, albo trzy miesiące klęsk od wroga, podczas których jego miecz będzie przelewał krew, albo trzy dni miecza Pana. W kraju będzie panować zaraza, a anioł Pana będzie niszczył całą ziemię izraelską. Zdecyduj więc, co mam odpowiedzieć temu, który mnie posłał. Dawid rzekł do Gada: Jestem w wielkiej udręce. Wolę dostać się w ręce Pana, bo Jego miłosierdzie jest wielkie. W ręce człowieka nie chcę wpaść. Zesłał Pan zarazę na Izrael, a wskutek niej zmarło siedemdziesiąt tysięcy mężczyzn. Przeciw Jerozolimie posłał Bóg anioła, aby ją zniszczyć. Kiedy anioł niszczył miasto, Pan to zobaczył. Poruszył go widok nieszczęścia i rozkazał niszczycielowi: Dość, cofnij swoją rękę. Anioł Pana stanął przy klepisku Ornana Jebusyty. Dawid podniósł oczy i zobaczył anioła Pana stojącego między ziemią a niebem, z mieczem w ręku wyciągniętym przeciw Jerozolimie. Dawid i starszyzna ubrani w wory pokutne upadli na twarz. Dawid zwrócił się do Boga. Czy to nie ja rozkazałem policzyć naród? To ja zgrzeszyłem, to ja zawiniłem. Co jednak uczyniły te owce? Panie, Boże mój, zwróć Twoją rękę przeciwko mnie i przeciwko domowi mojego ojca, ale nie niszcz Twego ludu. Wtedy anioł Pana powiedział do proroka Gada, aby oznajmił Dawidowi, że ma wznieść ołtarz ku czci Pana na klepisku Ornana Jebusyty. Dawid poszedł posłuszny poleceniu Gada, które przekazał w imieniu Pana. W tym czasie Ornan wraz z czterema synami młócił zboże.
Kiedy odwrócił się i ujrzał anioła, ukrył się razem z synami. Gdy nadszedł Dawid, Ornan spojrzał i zobaczył go. Zszedł z klepiska i pokłonił się mu aż do ziemi. Dawid rzekł mu: sprzedaj mi plac z klepiskiem, bym na nim zbudował ołtarz ku czci Pana. Sprzedaj mi go za pełną cenę, aby uwolnić lud od zarazy. Ornan odpowiedział Dawidowi: niech mój pan, król, weźmie ten plac i zrobi, co uważa za słuszne. Proszę. Oddaję woły na ofiary całopalne, sanie młockarskie na drwa, a zboże na ofiarę pokarmową. Wszystko to oddaję. Król Dawid rzekł mu: nie mogę tego przyjąć w darze. Muszę to kupić za pełną cenę. Nie mogę złożyć panu ofiar całopalnych z tego, co jest twoją własnością, a co chcesz mi przekazać za darmo. Dawid zapłacił Ornanowi za plac sześćset syklów złota. Zbudował tam Dawid ołtarz ku czci Pana i złożył na nim ofiary całopalne i ofiary wspólnotowe. Wzywał Pana, który mu odpowiedział ogniem zesłanym z nieba na ołtarz całopalenia. Pan nakazał aniołowi schować miecz do pochwy. Wówczas Dawid, widząc, że Pan wysłuchał go na klepisku Ornana Jebusyty, złożył mu tam ofiary. Mieszkanie Pana bowiem, zbudowane przez Mojżesza na pustyni oraz ołtarz całopalenia, znajdował się wtedy na wzniesieniu kultowym w Gabaonie. Dawid nie śmiał jednak tam iść, aby poradzić się Boga, ponieważ obawiał się miecza anioła Pana. Księga Daniela, rozdział piąty. Król Baltazar wydał wielką ucztę dla tysiąca swoich dostojników i w ich obecności pił wino. Gdy Baltazar napił się wina, kazał przynieść złote i srebrne naczynia, które jego ojciec, Nabuchodonozor, wziął ze świątyni w Jerozolimie, żeby mógł z nich pić król, jego dostojnicy, jego żony i nałożnice. Przyniesiono więc złote naczynia zabrane ze świątyni, która jest domem Boga w Jerozolimie. I pił z nich król, jego dostojnicy, jego żony i nałożnice.
Pili wino i chwalili bogów ze złota, srebra, z miedzi, z drewna i kamienia. W tej samej chwili ukazały się palce ludzkiej ręki i pisały na wapiennej ścianie Pałacu Królewskiego naprzeciw świecznika. Gdy król zobaczył piszącą rękę, zmienił się wyraz jego twarzy. Zląkł się bardzo, zaczął drżeć na całym ciele i poczuł się słabo. Król kazał więc strażnikowi przyprowadzić magów, Chaldejczyków i astrologów. Następnie powiedział do mędrców babilońskich: każdy, kto odczyta ten napis i powie, jakie jest jego znaczenie, zostanie odziany w purpurę, otrzyma złoty łańcuch na szyję i będzie w moim królestwie panował jako trzeci. Przybyli więc wszyscy mędrcy króla, ale nie potrafili odczytać tego napisu, ani powiedzieć królowi, jakie jest jego znaczenie. Wtedy król Baltazar bardzo się przestraszył i zmienił się wyraz jego twarzy. Także dostojnicy bardzo się zmieszali. Wołanie króla i jego dostojników dotarło do uszu królowej. Przyszła do sali biesiadnej i powiedziała: O królu, obyś żył wiecznie. Niech cię nie trwoży twoje myśli i niech twoja twarz nie blednie. Jest w twoim królestwie człowiek, w którym mieszka duch świętych bogów. Już za dni twojego ojca znajdowano u niego światło, rozsądek i mądrość, także mądrość bogów. Król Nabuchodonozor, twój ojciec, ustanowił go przełożonym mędrców, Chaldejczyków i astrologów. Skoro więc Daniel, któremu król nadał imię Belteszazar, ma w sobie nadzwyczajnego ducha, rozum i rozsądek, zdolność wyjaśniania snów i tajemnic oraz rozwiązywania zawiłych spraw, wezwij go i teraz, aby powiedział, co to oznacza. Gdy wprowadzano Daniela do króla, król powiedział do niego: Ty jesteś Daniel, jeden z wygnańców judzkich, których król, mój ojciec, przyprowadził z Judy. Słyszałem o tobie, że masz ducha bogów i że masz światło, rozsądek i nadzwyczajną mądrość. Sprowadzono przed moje oblicze mędrców i magów, aby odczytali ten napis i powiedzieli mi, co on oznacza, ale nie potrafili tego zrobić. Słyszałem zaś o tobie, że umiesz wyjaśniać rzeczy trudne i rozwiązywać zawiłe sprawy.
Jeśli więc potrafisz, odczytaj napis i powiedz, co on oznacza, a zostaniesz odziany w purpurę. Otrzymasz złoty łańcuch i będziesz w moim królestwie panował jako trzeci. Daniel odpowiedział królowi: Dary swoje zatrzymaj, a prezenty rozdaj innym. Lecz odczytam królowi ten napis i powiem, co on oznacza. O królu, Najwyższy Bóg dał to królestwo, wielkość, przepych i majestat twojemu ojcu Nabuchodonozorowi. Bóg dał mu także wielkość, która wszystkie ludy, narody i języki napełniła lękiem i bojaźnią, gdyż zabijał kogo chciał i pozostawiał przy życiu kogo chciał. Kogo chciał wywyższał i kogo chciał poniżał. Gdy jego serce stało się wyniosłe, a jego duch zuchwały, został strącony z królewskiego tronu i odebrano mu jego przepych. Wypędzono go z pomiędzy ludzi. Rozumem przypominał zwierzę i mieszkał z dzikimi osłami. Żywił się trawą jak bydło, a rosa z nieba była mu ochłodą, aż poznał, że królestwami ludzkimi rządzi Najwyższy i On je przekazuje komu chce. Ty, Baltazarze, nie ukorzyłeś swojego serca, chociaż jako jego syn wiedziałeś o tym wszystkim. Wywyższyłeś się ponad Pana nieba i kazałeś przynieść przed swoje oblicze naczynia z jego domu. Piłeś z nich wino ty sam, twoi dostojnicy, twoje żony i nałożnice. Chwaliłeś bogów ze srebra, złota, z miedzi, żelaza, z drewna i kamienia, którzy są ślepi, nie słyszą i nie wiedzą. A Boga, w którego ręku jest twoje tchnienie i każdy twój krok, nie wysławiałeś. Dlatego On posłał tę rękę, która wykonała ten napis. Oto jego treść. Mene, mene, tekel, uparsin. A słowa te znaczą: Mene, Bóg określił twoje królowanie i jego koniec. Tekel, zważono cię na wadze i okazałeś się bez wartości. Peres, twoje królestwo zostało podzielone i oddane Medom i Persom.
Wtedy Baltazar kazał ubrać Daniela w purpurę, włożyć mu złoty łańcuch na szyję i ogłosić, że w tym królestwie będzie panował jako trzeci. Jeszcze tej nocy król chaldejski Baltazar został zabity. Ewangelia Marka, rozdział czwarty. Znowu zaczął nauczać nad jeziorem. Zgromadził się wokół niego tak wielki tłum, że musiał wsiąść do łodzi na jeziorze, podczas gdy cały lud pozostał na lądzie przy brzegu. Nauczał ich wiele w przypowieściach. Mówił im: słuchajcie, oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedno ziarno padło koło drogi. Przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na grunt kamienisty, gdzie było mało ziemi i szybko wzeszło, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy pokazało się słońce, przypaliło je i ziarno uschło, bo nie zapuściło korzeni. Inne padło między ciernie, a ciernie wyrosły i zagłuszyły je i nie wydało plonu. Jeszcze inne ziarna padły na glebę urodzajną i wydały plon dorodny i obfity. Jedno trzydziestokrotny, inne sześćdziesięciokrotny, a jeszcze inne stokrotny. I mówił: kto ma uszy do słuchania, niech słucha. Kiedy był na osobności, ci, którzy z nim byli, razem z dwunastoma, pytali go o sens tych przypowieści. Odpowiedział im: wam powierzono tajemnicę Królestwa Bożego. Tamtym zaś z zewnątrz wszystko podaje się w przypowieściach, dlatego że patrząc, widzą, ale nie dostrzegają. Słuchając, słyszą, ale nie rozumieją, żeby się nie nawrócić i nie otrzymać przebaczenia. Powiedział do nich: nie rozumiecie tej przypowieści? Jak więc zrozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo. Tymi koło drogi, gdzie pada zasiane słowo, są ci, do których skoro usłyszą słowo, zaraz przychodzi szatan i zabiera słowo w nich zasiane. Zasiani na gruncie kamienistym to ci, którzy gdy usłyszą słowo, zaraz je przyjmują z radością, ale nie mają w sobie korzenia i są niestali. Kiedy więc przychodzą trudności lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Jeszcze inni, zasiani między cierniami, to ci, którzy słuchają słowa, ale codzienne troski, ułuda, bogactwa i inne pożądania zagłuszają w nich słowo i nie wydaje ono owocu. I wreszcie zasiani na glebie urodzajnej to ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny, stokrotny. Mówił im też: czy wnosi się zapaloną lampę po to, aby ją postawić pod garncem lub poduszkiem? Czy może raczej, by postawić ją na świeczniku? Nie ma bowiem nic tajemnego, co by nie miało być ujawnione. Nic też nie może być tak ukryte, aby nie wyszło na jaw. Kto ma uszy do słuchania, niech słucha. I dalej mówił im: uważajcie na to, czego słuchacie, jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą, a nawet wam dodadzą, bo temu, który ma, będzie dodane, a temu, który nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Mówił dalej: tak się ma sprawa z Królestwem Bożym, jak z człowiekiem rzucającym ziarno w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, nocą i dniem, ziarno kiełkuje i wzrasta, a on nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, wreszcie pełne ziarno w kłosie. A gdy zboże dojrzeje, bierze on zaraz sierp, bo nadeszła pora żniwa. Mówił też: do czego przyrównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarno gorczycy. Kiedy się je wrzuca w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Gdy jednak zostanie zasiane, wyrasta i staje się większe od innych krzewów. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki mogą zakładać gniazda w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach mówił do nich, stosownie do tego, co mogli pojąć, a bez przypowieści nie mówił do nich. Swoim uczniom natomiast wyjaśniał wszystko na osobności.
Tego samego dnia, gdy nastał wieczór, powiedział do nich: Przeprawmy się na drugi brzeg. Zostawili więc tłum i zabrali go, tak jak był w łodzi, a inne łodzie płynęły za nim. Wtem zerwał się gwałtowny wiatr. Fale zalewały łódź, tak że już się nie napełniała. On zaś spał w tyle łodzi oparty na podgłówku. Budzili go, mówiąc: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On, obudzony, zgromił wiatr, a do jeziora powiedział: Milcz, ucisz się. Wtedy wiatr ustał i zapanowała głęboka cisza. Do nich zaś powiedział: Czemu się boicie? Wciąż jeszcze nie wierzycie? Wtedy ogarnął ich wielki lęk i mówili jeden do drugiego: Kim on właściwie jest, że nawet wiatr i jezioro są mu posłuszne?
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.